Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Gadżetowych Ekspertów. Z tej strony Piotr Kalewski. Limitowana edycja pogotowia gadżetowego, czyli odpowiadamy na najczęstsze pytania naszych klientów i przychodzimy z inspiracjami i tipami. A dzisiaj opowiemy o targach branżowych, jak się do nich przygotować, jak wybrać gadżety, jak sprawić, żeby po takim wydarzeniu zostać najlepiej zapamiętanym. Zaczynamy! Targi branżowe są nie lada wyzwaniem dla każdego organizatora. Miesiące przygotowań, budowania stoisk, wybierania dobrej lokalizacji, kompletowania zespołu, a dalej cała logistyka, hotele, gastronomia, przygotowanie wszystkich handlowców, a wszystko po to, aby po powrocie mieć albo dobre lidy, albo żeby mieć zbudowane dobre relacje i podkład pod kolejne rozmowy biznesowe. W tym wszystkim przychodzą nam z pomocą narzędzia marketingowe, nie tylko te digitalowe, często są to gadżety reklamowe. Dzisiaj chciałbym pokazać miejsca, w których możemy użyć gadżetów jako dobrego narzędzia, jak je dopasować do rodzaju targów oraz co jest teraz top trendem. Na samym początku przygotowań warto się zastanowić, jaki mamy główny cel. Przygotować harmonogram i wiedzieć dokładnie, jakie punkty w czasie całego wydarzenia będą dobrym momentem na obdarowywanie gości naszego stoiska. A jest ich całkiem sporo. Może być to zaproszenie na targi, czy już po przyjściu na stoisko drobny gift away, który otrzymuje każdy, kto nas odwiedzi. Mogą być to pakiety dla klientów, z którymi umówiliśmy się na konkretne rozmowy, zestawy V I P dla klientów specjalnych, którzy na przykład dokonali zakupu, albo zestawy gadżetów na konkursy i loterie, które przygotowaliśmy jako dodatkową atrakcję, która urozmaici program naszego stoiska. I na każde z tych przestrzeni można byłoby przygotować oddzielny pakiet, dopasowany. No bo wiadomo, że sky is the limit i każdemu chcielibyśmy dać najlepsze gadżety. Ale każde targi rządzą się trochę swoimi prawami. Zupełnie inaczej będzie na targach budowlanych. Będzie tam inna grupa docelowa, inni odbiorcy niż na targach małych, y, dla branży beauty, gdzie przyjedzie bardzo konkretna grupa nastawiona na bardzo konkretne rozmowy. Jak to wszystko połączyć? Jak to pogodzić? Zacznijmy od samego początku. Każde takie przygotowania dobrze zacząć od budżetu. Budżet podzielić na odpowiednie grupy gadżetów, a dalej spróbować je połączyć. Albo w jedno spójne story, jako storytelling, e, albo dobrze dopasowany gadżet odpowiadający liczbie osób, która go otrzyma. Gift away. Drobny gadżet stojący najczęściej na ladzie targowej. Każdy uczestnik targów może podejść i zabrać. Zwykle mamy tutaj do czynienia z cukierkami, krówkami, drobnymi bryloczkami lub smyczkami. Często też bywają to śmieci, które po samych targach lądują stertami przed halami targowymi. Tym razem warto zastanowić się nad czymś praktycznym. I tak, jeżeli mamy do czynienia z branżą budowlaną, techniczną, czy na przykład serwisantami, którzy mają kontakt z klientem, może warto pomyśleć o multitoolach, scyzorykach, narzędziach, które będą potrzebne w ich codziennej pracy, a zmieszczą się w kieszeni czy w torbie, albo być może o jakichś drobnych latarkach, które pomogą w ich codziennej pracy albo znajdą się w ich samochodzie. Tutaj mamy bardzo wiele możliwości ze względu na materiał, cenę, wielkość i dopasowanie. Ale możemy sięgnąć jeszcze po drobniejsze gadżety, jak na przykład miarki. Miarka w takim zestawie technicznym jest bardzo przydatna i daje możliwość personalizacji. Tutaj akurat mam w ręce bambusową miarkę, którą można z dwóch stron grawerować. Duże pole pozwala nam dobrze wyeksponować Waszą firmę, a zawsze pod ręką się przyda. Takie miarki oczywiście mamy również w wariantach mniejszych i plastikowych, jako bryloczek do kluczy. Często doskonałym giveawayem są po prostu próbki Waszych produktów, ale wiadomo, że jeśli targi będą duże, to być może nie wystarczy dla wszystkich. Może w tym roku zamiast bryloczków, jeżeli jesteś w branży beauty lub kobiecej, pomyślisz o jakichś drobnych, personalizowanych kosmetykach, jak na przykład takie pomadki glicerynowe, które możesz oznakować lub wybrać w kolorze Twojego brandu, albo drobna biżuteria. Może to być handmade, wykonana z drewna z Twoim logotypem, albo zestawy z rzemieniami, które super będą spełniały funkcję zarówno jako dodatek do odzieży, jak i fajna pamiątka po takich targach. Uniwersalnym rozwiązaniem są zawsze słodycze reklamowe. Nie mówię już tutaj tylko o cukierkach czy ciastkach. Można sięgnąć po troszkę bardziej pomysłowe rozwiązania, jak eleganckie puszeczki z miętówkami. W końcu po wielu godzinach rozmów na tematy biznesowe dobrze jest odświeżyć swój oddech. A mamy tutaj do wyboru na przykład miętówki w kształcie suszarek do włosów. Być może znajdziesz miętówkę dopasowaną do Twojego produktu. W branży turystycznej, outdoorowej albo HoReCa mamy próbki różnego rodzaju napojów, także alkoholi, ale jeżeli myślimy tutaj o typowo outdoorowych rozwiązaniach, to zamiast biżuterii możemy zainwestować na przykład w taką opaskę wielofunkcyjną, która jest z jednej strony krzesiwem, z drugiej strony gwizdkiem ratunkowym, a całość stworzona jest ze sznurka z parakordu, który możecie rozwiązać i użyć, kiedy będzie potrzebny, na przykład do przywiązania hamaku. A jak zgubicie się w lesie, to możecie skorzystać z takiego małego kompasu, który wyznaczy Wam właściwą ścieżkę. Takie gadżety są wysoko oceniane przez użytkowników, którzy otrzymali ją jako darmowy gadżet na Waszych targach i super pamiątka po takim spotkaniu. <clears throat> <clears throat> Ale wiadomo, że gift away to nie jedyny sposób, w który możemy obdarować gości naszego stoiska. Powinniśmy przygotować coś specjalnego dla gości, z którymi rozmawialiśmy i będą to nasi potencjalni klienci albo nasi dobrzy partnerzy biznesowi, którzy przyjechali specjalnie na to wydarzenie, żeby z nami się spotkać. Tutaj warto połączyć klasykę i elegancję. Jednym z takich rozwiązań są na przykład personalizowane zapalniczki benzynowe firmy Zippo. Jest to wieloletnia gwarancja, jest to chyba symbol najlepszej relacji biznesowej, a dodatkowo świetna pamiątka. Możecie ją spersonalizować za pomocą waszego logotypu, na przykład grawerem, lub pozostawić w jednym z typowych designów, które proponuje producent. Piękne opakowanie to elegancka pamiątka po spotkaniu z waszym partnerem biznesowym. Mniej zobowiązującymi, ale również eleganckimi elementami mogą być wizytowniki, które są połączeniem elementów stalowych i drewnianych. Możemy je również personalizować lub pozostawić gładkie. E, tylko do Was należy decyzja, jaki rodzaj wykończenia wybierzecie i co będzie znajdowało się z zewnątrz. Lub drobne, ale eleganckie bryloczki. Warto postawić na jakość. Stal, wykończenie czarne, drewno i grawer to na pewno coś, co nie będzie wyglądało jak tanie i tandetne, a będzie podkreślało to, że zależy Ci na odbiorcy, którego właśnie obdarowujesz. Kiedy mówimy o rzeczach do zjedzenia czy napicia się, to poza wodą warto troszeczkę poszaleć z kreatywnością. Można przygotować małe zestawy popcornu, na przykład jeżeli całe wydarzenie jest w tematyce związanej z filmem lub prezentacją waszego nowego produktu, albo jeżeli targi trwają kilka dni, może warto postawić na energetyki w waszym brandzie, które postawią na nogi zmęczonych klientów po wielogodzinnej wyprawie po targowych halach. I tak praktycznie szukając to w każdej branży, gdybyśmy się chwilę zastanowili, to pośród wszystkich gadżetów reklamowych znajdziemy gadżety dopasowane właśnie do Ciebie, które pozwolą, żeby to Twoja marka została zapamiętana. Więc może zamiast smyczek w tym roku znajdziesz ładne, eleganckie pudełko, które jest kolorowanką, jeżeli jest to branża dziecięca lub parentingowa. W branży finansowej będzie to mała, ale elegancka skarbonka w Twoich kolorach. A jeżeli jesteś gastronomią, to może wychodząc naprzeciw oczekiwaniom ekologicznym, będzie to turystyczny zestaw sztućcy, który pojedzie na wakacje z Twoim klientem i zostanie na długo, ponieważ możesz spersonalizować bawełniany woreczek, w którym taki zestaw się znajduje.
Czy to wszystko? Nie, oczywiście elektronika. Drobna elektronika, czyli głośniki, słuchawki. Oczywiście nie jest to profesjonalny sprzęt, z którego dźwięk nagłośni niejedną imprezę, ale może być pomocny na kempingu czy pod namiotem i zostanie jako super pamiątka po targach, przypominając o Twojej marce i o Twoim produkcie. Kiedy mówimy o gadżetach, trudno nie wspomnieć o gadżetach ekologicznych. Tutaj prym wiodą domki, hotele dla owadów, różnego rodzaju karmniki, domki dla ptaków, które wykonane są zwykle z naturalnych elementów, wspierają naturę, robią coś pożytecznego i raczej nigdy nie zostają wyrzucone na śmietnik. Pora przejść do zestawów V I P. Tutaj najważniejszy będzie budżet. Tych zestawów zwykle jest dużo mniej i są o dużo większej wartości. Klasycznie ładne, eleganckie, personalizowane opakowanie, a w środku na przykład zestaw czarek, kubeczków, kieliszków, zestawów do wina, które przydadzą się w kuchni czy w czasie imprezy, zestawy piśmiennicze, personalizowane pióra, długopisy, które możemy podpisać albo możemy do nich dołączyć list dla naszego konkretnego partnera biznesowego. Proste, niezobowiązujące zestawy do win w drewnianych lub bambusowych skrzyneczkach, które możemy personalizować i grawerować. Ile razy w domu szukamy korkociągu, którego nigdzie nie ma w okolicy. Może to jest dobry pomysł, kiedy prowadzisz restaurację albo hotel, żeby właśnie taki zestaw trafił do Twojego klienta. Albo może coś kreatywnego. Stworzenie puzli z Twoim symbolem, z różnych drobnych elementów, które będą cieszyły zarówno obdarowanego, jak i posłużą jego dzieciom do zabawy. Różne targi to też różne zwyczaje. Są takich, na których do dziś królują piersiówki, na przykład takie jak ta w pięknym drewnie, lub dużo bardziej kreatywne rozwiązania, jak na przykład żarówka, która pos- lub dużo bardziej kreatywne rozwiązania, jak na przykład żarówka, która może posłużyć na biwaku w namiocie. Jeśli natomiast szykujecie konkurs lub loterię, warto zastanowić się, czego potrzebuje Wasz klient tu i teraz. Jeśli od kilku godzin chodził po różnych stoiskach, zbierał gadżety czy też katalogi, a być może nie ma z sobą wielkiego plecaka, to fantastycznym rozwiązaniem mogłaby być na przykład walizka. Walizki, które kompresują się do rozmiaru zaledwie dziesięć centymetrów, a po rozłożeniu są pełnoformatowymi. W pastelowej gamie mogą ułatwić życie Twoim klientom i powrót do domu. A jeżeli ją spersonalizujemy, to na pewno na długo w pamięci zostaną i targi, i Twoja marka. Wiem doskonale, jak trudne może być przygotowanie pakietów na targi dla tych wszystkich grup.
Ale właśnie dlatego możesz skorzystać z darmowej pomocy doradców biznesowych, czyli gadżetowych przewodników OpenGift. Pomożemy, doradzimy, spakujemy i wyślemy pod właściwy adres. Subskrybuj ten kanał, zostaw łapkę w górę i obserwuj inne odcinki gadżetowych ekspertów, żeby nic Ci nie umknęło. A jeżeli przygotowujesz się na targi, to życzę Tobie dobrych pakietów, aby Twoja firma wyróżniła się w tym roku spośród tłumu. Cześć!